Siemaneczko, z tej strony PaZIxTeR, z tym oto oczywiście pięknym widokiem z Villedor. Witam was w kolejnym materiale z Dying Lighta dwa. Oczywiście lecimy dalej. Nasza misja to podążać za Hakonem. Kto nie widział poprzedniego odcinka, niech sobie zobaczy, ponieważ no pomału, pomału zaczyna się dziać akcja. My oczywiście lecimy za Hakonem. Hakon wydaje się bardzo pozytywną mordką. Uratował nam. Nie wątpię. I jak na tej pory wydaje mi się, że to będzie postać, którą
Hej, sprawny jesteś.
Było się w wojsku.
możemy się zakolegować.
Oddziały specjalne?
Przez siedem lat. Nawet polubiłem, ale mi przeszło.
Ale powiem wam, że ta nasza postać bardzo wysoko skacze, nie?
Za niesubordynację dostałem wilczy bilet i wyzerowanie konta.
Bardzo wysoko.
No i jeździłem taksą.
Jakbyśmy mieli jakiegoś jetpacka.
Ała! To się nazywa upadek.
Czy ja się tam wdrapię? Tak wygląda to troszeczkę słabo.
I chuj. Przynajmniej dobrze znam miasto.
W normalnych poprzednich częściach by się wdrapał, ale tu jest ta stamina, więc...
No, dawaj!
Chyba nie uda mi się, tak jest. I co teraz?
Jesteś słaby. Bez inhibitora długo nie pociągniesz.
Czym jest inhibitor?
Kiedy ostatnio go dostałem, chyba zrobiłem demolkę.
Tak jest za pierwszym razem. A potem jest już lepiej, jeśli się przeżyje, rzecz jasna. Łap!
O, dzięki za drabinkę.
Czyli mogłem nie przeżyć?
Gdybyś go nie dostał, to tak czy siak byś umarł.
O. Ciekawe.
Dlaczego mi pomagasz?
Wiem, że ludzie na ogół boją się pielgrzymów, ale jeden uratował mi życie.
Byłem pielgrzymem.
Ciekawe, który?
Teraz jestem zainfekowany. To utrudnia podróżowanie.
No to zaczynasz od nowa, przyjacielu.
Niby tak.
Patrz na tę ruderę. Takie budy to skarbce. Czekają w nich niezłe fanty. Zajrzyj tam, ja poczekam.
No dobra, fajne fanty, no to sobie pozbieram co mogę. Mm, zagajniki dachowe. W trakcie przemierzania Villedor wypatruj zagajników dachowych, miejsc pełnych roślin, które rozpoznasz dzięki rosnącym tam wysokim żółtym drzewom. Czy takie coś, czyli okej, jakieś ule i tak dalej, to są takie miejsca, gdzie będziemy mogli sobie znaleźć jakieś fajne itemki. No dobra, zbieramy co popadnie, jakieś rumianki. Tutaj może coś w plecaczku. Jakąś żywicę, czemu nie?
Ludzie zostawiają w takich miejscach sporo rzeczy.
No widzę właśnie.
Na wypadek, gdyby ktoś nie zdążył do kryjówki.
No. Takie miejsca to warto przeszukiwać. Tutaj mamy coś. Szmatka, szmatka, tak czułem. Rumianek. I powiedzmy, że tutaj jeszcze jest skrytka. Nie wiem, czy będę mógł, mogę od drugiej strony, okej. Co to, cutscenka jest?
Co to?
Kryształy. Ktoś musiał je tu schować.
Kto? Może, może będą jakoś w sumie drogocenne.
Powstały po tym, jak zrzucili na nas chemię. Niektórzy wierzą, że opóźniają infekcje. Przesądy.
Czyli ty ich nie zbierasz?
Zbieram. Przesądni ludzie płacą za nie grubą kasę, a ja nigdy nie gardzę pieniędzmi.
No, kasa się przyda właśnie na takie warunki.
Jest jedna skrzynia, której sam szukam. Chodź, pokażę ci.
No dobra. Może coś jeszcze było do przeszukania, ale lecę, wolę się trzymać na razie z Hakonem, bo to różnie bywa. Nie wiem, jak tutaj będzie to wyglądało dalej. Muszę poznać to miasto, tak? Muszę poznać ten parkour i to wszystko. Mówię, te skoki są bardzo wysokie. Tak bym grawitował w powietrzu przez jakiś okres czasu. Hakon, Hakon. No wydaje mi się, że z Hakonem będziemy się dobrze bawić.
No dawaj, dawaj.
No jestem, jestem.
Stój!
O kurde. Tu jest jakaś ekipa. To jest chyba jedno z tych plemień, bo tam chyba są jakby trzy jakby lemion, plemiony jakby.
Czyli macie tu armię?
Ach, stróżowie. Ludzi też tak traktują.
Stróżowie, okej. Są jeszcze ocaleńcy, jeszcze jedna ekipa.
Uważaj. To właśnie oni pilnują tunelu.
Co o nich powiesz?
Będę ostrożny.
Tylko nie zawsze się da. S P przegina, a ludzie na bazarze mają już dość. Wystarczy jedna iskra, żeby spowodować wielkie boom.
Aż tak?
Hej, idziemy? Chciałeś mi coś pokazać.
Tak, za mną.
Przez moment rozważył? Tak, możemy iść. Będzie okej. Siema zombiaki. Na razie nie chcę się z nimi stykać zbytnio. Po deseczce, okej. Chyba tam będziemy skakać, tak przyczuwam. Jasne. Doskoczysz? Doskoczysz, ale ta nasza wytrzymałość się kończy. Muszę bardzo uważać na to. W jedynce nie trzeba było na to uważać, tutaj natomiast będzie trzeba. Spinaj się, spinaj! Dobra. A się ściemnia już, widzę, że się ściemnia.
Już prawie. Oby obyło się bez niespodzianek.
No też tak myślę, żeby tak było. O, na tyle latareczka? Nawet w sumie zapomniałem o tej latarce.
Ściemnia się. Zaraz będą się budzić. Szybko, otwieraj skrzynię.
Co to za skrzynia?
Dostaniesz za to biomarker.
Ja jeszcze chyba nawet nie mam wytrychów, co?
Kurwa.
Pusto?
Szlak.
Nic nie ma, czy...
Chwila.
Nie, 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 zostaw.
Może jednak.
Jak zniszczysz zamek, wszystko szlak trafi.
O, co to za płyta?
Dostanę biomarker?
Skąd to masz? Znam to miasto jak własną kieszeń, a sprawnego sprzętu G R E nie widziałem od lat.
O, jeszcze dużo o mnie nie wiesz.
Powiem tylko, że dał mi go były naukowiec G R E Dylan. Zabił go niejaki Waltz. Przed śmiercią Dylan dał mi ten klucz, żeby Waltz go nie dorwał. Zawiera jakieś istotne dane.
Nie wiem, czy to dobrze mu mówimy, ale wydaje się pozytywną martwą, więc
Może w Rybim Oku coś wiedzą.
No, przekonamy się.
mu to powiedziałem. O, chyba nadchodzą, tak słyszałem już w prawej słuchawce.
Ja pierdolę, zaspaliśmy. Plan B, spierdalamy.
O, budzą się. No to latarka i spadamy. Kurde, jeszcze atak. Najgorzej. Złap mnie za rękę.
Aiden! Jesteś tam?
Jestem... Jest.
Kto mówi? Kto mówi?
Znajdźmy lampę U V. Bazar.
O.
Damy radę. Za mną, chodź.
Dobra, letymy. Światło U V. No wiem, przed czym chroni, więc to nie muszę akurat przeczytać. Ale widzę już kierunek.
Są blisko. Dawaj!
Dobra. Szybciutko, szybciutko, dawaj, dawaj. Lecimy prosta, prosta, nie zatrzymuj się. Co ty robisz? Jaki skok gigantyczny. What? Co to był za skok? Niemożliwy skok do zrealizowania.
Tam, w stronę światła.
Kto robił te mosty? Ciekawe.
Słyszysz to?
No słyszę.
Już prawie jesteśmy.
Spokojnie, damy radę.
Jeszcze trochę.
Kilka metrów i jesteśmy na celu. Jest już U V.
Otwierać!
Więc już jest dobrze.
Halo! Stój w świetle!
Stoję, stoję.
Hakon...
No dalej! Otwierać! Już!
Hakon, wyjedz idzie.
Biomarkery.
To wyjazd idzie, to co będzie był?
Nie ma czasu. Mamy tu wyjca.
Biomarkery.
Nie słyszałeś? Mamy...
Biomarkery, mówię.
Masz!
A on?
Jest ze mną.
Musi pokazać biomarker.
Wpuść nas chociaż do przedsionka.
Musi pokazać biomarker.
Co to za w ogóle jakieś posrane zasady?
Co powiesz na elektronikę? Ty fiucie!
No. Dokładnie.
Otwórz!
Kurde, co za gość. Biomarker i Kiss wyłączył U V-kę. Co za typ.
Ty jebany.
Chodź, Hakon, spadamy gdzie indziej. O, masz. Co, on będzie przywoływał pewnie te stwory, nie? Na bank.
Hakon, woła swoich ziomków.
Lecimy do Kiliana. Nie ma czasu. Biegnij!
No, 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 pościg się rozpoczął, ja pierdzielę. A chyba nie mogę jakoś się odwracać za siebie. Tak coś czuję.
Szybko, zaraz nas dorwą. Nie odwracaj się! Biegnij!
Hakonie, nie odwracam się, bo nawet chyba nie wiem, jak się odwracać. Poza tym biegnę normalnie.
Szybciej! Jest ich coraz więcej, Aiden.
Biegnij, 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 biegnij. Tu po murku, po murku, po murku.
Już blisko!
Ładnie.
Tam będzie bezpiecznie.
Skok. Oby. Żeby nie było takiej samej sytuacji. Biomarker. Co robimy?
Kilian, to ja! Otwórz!
Nie lubią cię!
Kilian! Zajmij ich!
Sam na tylu? Nie wiem, czy dam radę.
Kilian! Kurwa, Kilian, otwórz! Kilian! Żebyś się wyjebał rano o moje zwłoki.
O kurde.
Ech, ty chuju!
No już idą. No muszę wziąć coś do ręki i walczyć. No dobra, będę walczył.
Nie tak, nie.
Nieważne. Obojętnie czym. Po prostu musimy mu pomóc. Kurde, żeby nie spadł przez przypadek. Spadaj na dół. Myk. Ładnie. Dobra, chronimy, chronimy.
Cholera, ile ich jest?
Dawaj, Kilian!
Spadaj. Ładnie.
Puść mnie!
I jak sądzicie, bez tego paska nad yy, głową zombiaka chyba lepiej to wygląda, co nie?
O, udało się.
Nie sądzę. Nieszczęścia chodzą parami.
Jeszcze nie spadłeś? Okej, teraz spadłeś.
Hakon, otwórz te drzwi!
Staram się. Kilian! Wiem, że tam jesteś!
Te kopnięcie jak są przy po prostu krawędzi, warto wykorzystać te kopniaki. Gdzieś słyszałem jeszcze jakiegoś. O ty. Ładnie, ładnie rzucane. Zombiakami. Nice. Ole się podpalił. Dobra, przeszukiwanie na razie jest ok.
To już wszyscy?
Pościg dobiegł końca, więc jedno jest pozytywne rozważenie.
Chyba tak. Pomóż mi.
Pomóżmy Hakonowi, szybko, szybko, pomóżmy mu.
O, już kurwa po nas.
Kurde, zostawcie Hakona, żeby go kurde nie ugryźli. Palcie się. Albo bardziej smażcie się. Dobra.
<laughs> Ja pierdolę, Kilian. Było czekać jeszcze dłużej.
Wahałem się. Jednak wolę nie sprzątać twoich flaków nad ranem. A teraz poszli stąd.
Czy jednak się zastanowiłeś?
Daj spokój. Przestań już zgrywać takiego fiuta.
No.
Popatrz.
Już jednego fiuta my spotkali. O, może mu się spodoba. Ale pewnie się będą pytać znowu, gdzie ja mam biomarker?
Skąd to? Rzadka rzecz.
No bo to ja.
Jak nas nie wpuścisz, będzie jeszcze rzadsza.
Biomarker zaraz będzie, biomarker.
A ten to kto?
A co cię to obchodzi, kim ja jestem? Wpuść nas najpierw.
Wpuść nas, to się dowiesz.
Właśnie.
Płytki oddech, szerokie źrenice, cały spocony. Przylazłeś się tu przemienić? Nie muszę patrzeć na biomarker.
Taki jesteś mądry, to może coś z tym zrobisz. Nie mam biomarkera.
Kiedyś pomagaliśmy ludziom, Kilian.
Co za goście. Zastanów się jeszcze.
Pielgrzym.
Jesteś tu nowy, co?
Jestem nowy, tak.
Jak się tu dostałeś?
Wszystko ci powiem, tylko nas wpuść.
Raz czekałem na pielgrzyma. Miał za zadanie... A zresztą bez znaczenia.
Ciekawe, co to było za zadanie. Mógł się rozpowiedzieć trochę.
Co ty knujesz, Hakon, he?
Dałem mu inhibitor. Przeżył.
Oszalałeś?
Potrzebuję biomarkera.
Nie mam.
Bzdura.
Poważnie.
Pff, sukinsyn.
Nikt nie ma. I co teraz? Będziemy musieli szukać gdzie indziej? Czemu nie masz?
Został szpital. Wolałem tego uniknąć.
Zawsze szukasz łatwiejszej opcji, co?
Wystarczy lampa U V.
Wrócę po ciebie, czekaj.
Hakon, dlaczego mu pomagasz?
Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz?
Ja? Tak. Ale ty chyba nie.
Odpocznij tu przy lampie. Nie słuchaj tego głąba.
Kurde, poszedł sam, wolę z nim chodzić. No i zobaczymy, co teraz będzie.
Kretyn. Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz? Oczywiście, że to pamiętam, debilu.
Nie obrażaj Hakona. Dobra, zupka, zupka i tak dalej.
Pieprzony taryfiarz i matka miłosierdzia w jednym.
Dobra, czekamy do rana i tyle.
A mogłeś gotować.
Idź spać, w sumie jest za zadanie, więc idę spać, nie będę rozmawiał z tą osobą tutaj. Oj, znowu nam się coś śni.
Ejden, babejden, ecie, pecie.
Znowu wspomnienia.
Dobry, tu centrala, kurs na szpital. Bierzesz?
Znajdź mnie, czyli cały czas chyba szukamy. To jest chyba jego siostra.
A, bardzo śmieszne. Udało ci się?
Prawie. Biomarkery są w szpitalu G R E. Zaraz tam będę, ale do pełni szczęścia brakuje mi ciebie.
Dokąd mam iść?
Jak wyjdziesz od Kiliana, idź prosto przed siebie. Nigdzie nie zbaczaj.
W sumie z tym gościem nawet mnie nie rozmawiali, nic. W ogóle go z rana też nie ma. Eksploracja nocą. Zarażeni. Są te wyjce i pościgi. Wiadomo, wiadomo.
Trzymaj się dachów, bo jeśli wyjdę, cię zauważą.
Wiem. Nie chcę znowu się na nich nadziać.
Wszystko rozumiem, wszystko rozumiem. Dach jest naszym jedynym ratunkiem.
Kiedyś wiozłem do tego szpitala moją drugą żonę. Nigdy nie jechałem tak szybko. Wody jej odeszły w szóstym miesiącu.
O, tu są takie...
Masz dzieci?
Inny parkour, trochę inny parkour niż w poprzednich częściach.
Tego nie udało się odratować. A poza nim o żadnym więcej nie wiem.
Przykro mi.
W porządku.
Aha, to jest gdzieś na dole, ta?
Kto normalny chciałby, żeby jego dziecko oglądało taki świat?
Dobra. Na spokojnie. Otwórzmy. Czy to wystarczy, czy nie za bardzo?
Zamek zepsuty.
Spokojnie, znajdź stary autobus.
Autobus?
W godzinę zero w szpital uderzył autobus. Przebił ścianę. Można przejść przez niego do środka.
Gdzie jest autobus?
Drzwi są zamknięte, więc jest spora szansa, że zostały tu markery.
Tu, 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 okej. Dobra, chodźmy. Ile zombiaków? Chyba mnie jeszcze nie zauważyli. I może nie zauważą. Dobra, tu widzę przejście. Szybko otwieraj. Żeby nam czasem pleców nie zrobili.
Jestem przy głównym wejściu.
Oznaczyłem ci bezpieczne przejście. Czekam przy lobby.
Dobra, tędy. Hops.
Hej! Tędy.
No, no, no.
Duży budynek, co?
No, bardzo duży.
G R E zajęło wiele z nich, żeby badać leki. Kiedy wszystko poszło się jebać, znaleźli naukowców ochotników.
O, jest tam do góry.
Zapłacili im kupę forsy i co z tego wyszło?
Tylko nie spać, tylko nie spać, trzymać się.
Kupa gówna. Prawie, prawie. Nie mamy dużo czasu, trzymaj się blisko.
No, będę starał się trzymać blisko. Blisko, bliżej.
Umiesz otwierać zamki?
No, otwierało się.
Jasne, najlepiej kluczem.
A jak nie masz klucza?
To wytrychem.
Hakon, <laughs> przeszedłem tysiące kilometrów. Sądzisz, że powstrzymają mnie drzwi?
Wyluzuj, tylko pytam. Tutaj powinny być wszystkie potrzebne instrumenty, maestro.
Mam trochę złomu.
O.
Możesz z tego zmontować wytrychy.
O, proszę. Szkoda, że nie mogłem wcześniej. Pomimo, że miałem złomy, to nie mogłem. Mogę zrobić aż dwadzieścia. No to robię dwadzieścia. Pewnie się przydadzą w przyszłości.
A, dobra robota.
Dobra. Wiemy, wiemy jak się otwiera. Otwierało się. Spróbujmy. Pierwszy nasz zamek w tej grze. Oczywiście w drugiej odsłonie. Jeszcze troszeczkę w prawo. Bingo. Za pierwszym razem.
O, nie kłamałeś. Znasz się na rzeczy.
No się wie.
Nie miałem wyjścia. Musiałem się znać na rzeczach.
Ale sprinta dorzucił.
Ha! Ale co jest?
Znowu? I tak cały czas będzie nas spotykało? Dobra, na półeczki i z półeczków na drugą stronę. Nie ma problemu. Do góry. Dobra, robimy to co Hakon. No w sumie na razie nam to idzie w miarę. Jeszcze jakiegoś takiego dużego błędu nie popełniliśmy, więc jest okej.
Pomożesz?
Jasne.
Dobra.
Nic z tego.
Ani drgnie.
Cii, chodźmy. Tędy. Ciemna strefa przed nami. Bądź cicho.
No cicho to jestem cały czas. A tu będzie otwarte, czy też nie? Otwarte, okej. Kurde, te, te głosy dzieci, nie? Ale to tylko nam się chyba tak wydaje. No chyba, że są tu jakieś dzieci, ale wątpię.
Ejdi, no chodź! Ejden, babejden!
Znowu nam się coś przypomniało.
Ejdi!
Mia?
Ejdi, gdzie jesteś?
To bardzo zły pomysł, Mia.
Gdyby był dobry, byłoby nudno.
Co ty robisz? Mia, nie po ścianie.
Nie gadaj, daj łapkę.
No, słyszycie? Daj łapkę w górę. Zostawcie. Dla Mai. Ole, teraz dostaniemy w pierdol. Za te rysowanie. Ale już tych łapek nie ma, wymazane.
Wszystko gra?
Wspomnienia.
Tak.
Na pewno? Szczerze.
Ten szpital. Już kiedyś w takim byłem.
Tak szczerze to mu tak szczerze odpowiemy.
W placówce G R E? No, jest parę takich w mieście.
Miałem wspomnienie. Osoba, której szukam, to Mia, moja siostra. Mówiłem ci o Waltzu.
Wspominałeś, tak.
Sam nie wiem. Mam straszny mętlik.
Wyparłeś to z głowy. Jak ja moją trzecią żonę. A infekcja z pewnością tu nie pomaga.
No niezbyt.
Luz. Znajdziemy marker i znikamy. Chodź.
Dzięki.
Okej. Zlokalizowano z-, nasze oczywiście zadanko. No a dalej za Hakonem pójdziemy w kolejnym materiale, żeby nie przeciągać. Tutaj się rozłączamy i widzimy się dalej już niebawem. Na razie, cześć.